Moim i waszym przede wszystkim gościem jest Krzysztof Zalewski. Cześć.
Cześć.
Jesteśmy w Radiu Lublin, a to jest audycja Polska na czasie, a jak na czasie to najnowszy album, szósty studyjny album Krzysztofa Zalewskiego, czyli Zgłowy. No i przede wszystkim już była mowa o tym, że była to płyta tygodnia, niemniej będziemy wracać do tych nagrań jeszcze powielokroć, tym bardziej, że nasi słuchacze, tak jak już wspomniała nasza koleżanka redakcyjna, no uwielbiają twoją muzykę i, i kawałki tak wrażliwe, mimo że funkujące, to, to dotykają y, ludzi do łez. Y, I ten album jest, y, że można się po prostu wzruszać nawet tupiąc nogą. Ja to nazywam takie pogo z zastanowieniem czasami.
Mhm.
Mo- może zacznę od tego w ogóle, bo się dużo, dużo u ciebie dzieje. Jak miałeś te szesnaście, siedemnaście lat, byłeś młodym chłopakiem, to czy miałeś w głowie takie, jak się teraz to mówi, afirmacje, że będziesz trzy razy w męskim graniu, że będziesz y, śpiewać piosenki Niemena?
Nie, no takich na pewno nie miałem wizji, gdyż nie było wtedy męskiego grania, a z, no, z Niemenem może coś bym gdzieś tam znalazł. No, wtedy, wtedy na pewno zapatrywałem się na niego jako na najlepszego wokalistę polskiego, bo ja lubiłem wtedy, żeby wysoko śpiewać, wiesz, i bohatersko. A w tym Niemen oczywiście był świetny, bo był to okres metalowy. Natomiast no tak ogólnie odpowiadając na twoje pytanie, tak, ja, ja nie miałem wątpliwości, czym się będę zajmował w życiu. Ja wtedy już miałem zespół i mimo że graliśmy bardzo słabo, to ja wiedziałem, że, wiesz, byłem przekonany, że tak powiem, o, o, o swojej racji, o tym, że to ma sens. I wydaje mi się, też chodziliśmy do różnych rozgłośni, no nie, nie, wiesz, progi Radia Lublin były za wysokie dla nas, ale jakieś studenckie rozgłośnie, wiesz, takie rzeczy z demówkami nagrywanymi za własne pieniądze. Chodziliśmy już wtedy. Dopraszaliśmy się, żeby chociaż <clears throat> piosenkę można było puścić. Trzeba pamiętać, że to czasy początków internetu, więc to, wiesz, nie, było trochę inaczej, nie tak, że teraz nagrywasz, wrzucasz w internet, a mm, i, i dzieje się to inaczej wszystko. Ale tak, no ja nie miałem wątpliwości. Wydaje mi się, że ta bezczelność i przekonanie o, o, wiesz, o swojej racji są potrzebne na pewnym etapie. Jakaś taka młodzieńcza arogancja, nie? Żeby niezależnie od tego, co sobą reprezentujesz muzycznie, trzeba, trzeba w siebie uwierzyć przede wszystkim. A, a warsztatu i rzemiosła zawsze można się nauczyć później, no jak to było w moim przypadku. No zajęło mi to tam z dziesięć lat, ale, ale czegoś tam się nauczyłem.
Sam otwarcie przyznałeś, że w wielu wywiadach, rozmowach, że najpierw ta gitara była twoim, że tak powiem, głównym narzędziem i to wziąłeś na warsztat.
No i właśnie jeszcze pytanie, czy ten okres między pierwszą a drugą płytą wynikał z twojego jakiegoś takiego lęku, czy, czy tych wtedy uwag Marcina we, we Wrocławiu, Marcina Borsa, przypomnijmy?
Mhm. No, z jednego i z drugiego na pewno. Wiesz, skoro pierwsza płyta nie poszła i no też byłem świadom jej wielu niedoskonałości. Aczkolwiek nie mam żalu do siebie, bo zrobiłem najlepiej, jak umiałem na wtedy. No to jakoś w mojej głowie powstał już taki, wiesz, konstrukt, że drugą muszę absolutnie zdeklasować całą konkurencję na polskim rynku, po prostu wjechać na białym koniu i żeby wszyscy, wiesz, padli z wrażenia. No więc jeżeli tak sobie poprzeczkę wysoko stawiasz, no to trudno się dziwić, że, że tej płyty nie wydawałem latami, no bo wszystko, co robiłem, wydawało mi się za słabe. A też wpatrzony byłem rzeczywiście w Marcina Borsa, starszego ode mnie parę lat, producenta i gitarzystę świetnego, który prowadził studio nagrań we Wrocławiu i jakby każde słowo z jego ust traktowałem jak prawdę objawioną i wiesz, on tam jeszcze kręcił nosem, że mogło być lepiej, że coś. No i teraz też nie roztrząsam, czy to dobrze, czy źle. Na pewno gdybym, wiesz, mogłem wydawać płyty już w wieku tam, nie wiem, dwudziestu dwóch, trzech lat, bo miałem materiał, pisałem piosenki wtedy. Ale to jest takie gdybanie, wiesz, co by było gdyby, no, czy lepsza taka droga, czy inna. Wiesz, grunt, że jestem tu, gdzie jestem. Mam czterdzieści lat, jeszcze mi się chce, już coś potrafię i, i to jest idealne połączenie tak naprawdę. No, z zastrzeżeniem, że wiesz, dzisiaj grałem w Radiu Lublin na akcji charytatywnej Pomóż dzieciom przetrwać zimę. I może, wiesz, stłuczka samochodowa, która pozbawiła mnie auta i musiałem przyjechać z, z kierowcą, spowodowała ten lekki nerw, a może właśnie to, że wychodzę na dużą scenę, mam, nie wiem, cztery tysiące ludzi, wiesz, w, w hali czy pięć przed sobą i kompletnie nie czuję stresu, jakby jestem u siebie w domu. A tutaj jest bardzo intymnie, jest, nie wiem, sto osób może, jestem sam z gitarą i czuję, że stary, coś się dzieje, po prostu trzęsie mi się głos w dole, nie? Czy to jest, czy to jest, wiesz, jeszcze cały czas brak odpowiedniego warsztatu, czy może jednak czasami wzruszenie, powrót do źródeł, wiesz, powoduje e, no jakiś lekki stres, nazwijmy to.
A stresowałeś się mm, decyzją, czy dać po pierwsze jako singiel tytułowy, po drugie jako inaczej stylistyczny, czyli rapowy e, numer na otwarcie z buta płyty?
Mhm. Nie, to wydawało mi się świetnym pomysłem, przy czym ja myślałem o tym jako o takim trochę gagu, trochę fortelu, żeby, wiesz, wypuścić numer taki trochę w stylu, nie wiem, Kazika na żywo, trochę w stylu Rage'ów i mm, no może do Rage'ów to bym nie porównywał tego, ale bardziej K N Ż rzeczywiście, no bo mówi się, że to rapowy numer. I teraz ja się zastanawiam, czy, czy Kazik na żywo to jest rap, czy Rage Against the Machine to jest rap, wiesz.
Czy, czy nie wiem, um, Beastie Boys to tak, czy to też jest rap?
Beastie Boysi mi się przypomnieli bardziej, no.
No ale nieważne. Myślałem, żeby tak, wiesz, zaskoczyć trochę słuchaczy, a później tam, wiesz, odczekać tydzień, dwa i uspokoić ich prawilnym radiowym numerem. I, i, i to tą przerwę między jednym a drugim singlem skróciliśmy do dwóch dni, zdaje się, ale ku naszemu zaskoczeniu i mojemu, i zespołu, i, i firmy płytowej okazało się, że ten rapowy numer zrobił dużo większą robotę niż wszystkie pozostałe single, wiesz, które wydawało mi się, że są, no i Edith Piaf, i Kochaj, to są takie bardzo radiowe piosenki, ale widocznie za mało radiowe na te, wiesz, olbrzymie e, stacje, jakby w, z, z tą sieczką się nie, nie, nie komponują dobrze. A numer z głowy jest na tyle bezczelny, na tyle, e, wiesz, bez ogródek, na tyle oporowy, taki bez, bez trzymanki, bez hamulców, że, że spotkał się naprawdę z silnym odzewem, nie? I to nie mówię już tylko w, w liczbach, że rzeczywiście dużo ludzi do mnie pisało, ale rodzaj emocji, jakie ten numer wzbudził. I to znowu potwierdza moje przypuszczenia, że dzisiaj w muzyce mało jest yy, prawdy, mało jest treści, że, że, że mnóstwo ludzi pisze piosenki i sam też do nich się często zaliczam, wiesz, żeby tak mniej więcej coś opowiedzieć, ale może coś dookoła, może, wiesz, ukryjemy za metaforą, żeby... A, a w erze, wiesz, yy, przeglądania social mediów, gdzie jesteśmy atakowani miliardem informacji codziennie, no taki ostry przekaz prosto z serca po prostu, bez y, żadnej, wiesz, y, bibułki, y, gąbki, metafory, no jest, jak się okazuje, potrzebny chyba.
Mhm. W dodatku jeszcze do tego trzeba zaznaczyć doskonałą e, oprawę wizualną singla Z głowy. No i mam tutaj za, zanotowany taki hashtag maszynka. E, czy miałeś ją w planach fryzjerskich, nazwijmy to, e, przed tytułem płyty, czy po prostu jednak to oprócz tego udanego teledysku i szokującego dla wielu była taka wprawka, jak to mówił Wojciech Mann <laughs> kiedyś, do tego, by zaznaczyć, uwaga ludzie, to będzie nie tylko włos z głowy, ale i ja cały, ja cekinowy, teraz zamieniam sobie marynarkę cekinową na t-shirt, na glany, na spodnie.
Mhm. No nie, nie wiem, co było pierwsze, wiesz, czy jajko, czy kura. No, siedzieliśmy w, w, w kajaksie i, i robiliśmy burzę mózgów.
No.
I ewidentnie no, doszliśmy do wniosku, że, że potrzebujemy jakiegoś silnego symbolu, który, wiesz, no możesz nagrać dobrą płytę, ale jeszcze trzeba ją umiejętnie sprzedać, no, mhm. Czyli użyć jakichś trzech haseł, które spowodują, że, wiesz, że, że to będzie charakterystyczne i ludzie będą wiedzieli, czego mogą się spodziewać, więc no ta płyta jest, jak na dzisiejsze standardy gdzieś tam grania około popowego, mimo wszystko mainstreamowego, to jest bardzo szczera płyta i bardzo bezpośrednia i bardzo surowa, taka chropowata. Myśmy to nagrywali w większości na setkę, na żywo.
No i potrzebowaliśmy czegoś, żeby to podkreślić. I chyba najpierw, wiesz, wymyśliłem tytuł, że, że z głowy i potem ktoś rzucił, no to trzeba ogolić łeb. No. Wiesz, przy takich krótkich włosach, jak ja nosiłem, cóż to za poświęcenie, a faktycznie, e, mimo że przecież nie wymyśliliśmy tego, bo już Edyta Bartosiewicz goliła głowę w, w teledysku do piosenki Tatuaże, zdaje się, Tatuaż, um, ale robi to wrażenie za każdym razem, wiesz. I okazuje się, że najtańszy z naszych czterech teledysków zrobił największą furorę też, no bo wiesz, cóż to za koszta postawić kamerę, nawet drogą, nawet, wiesz, z taśmą i ogolić dwa razy głowę. No, więcej razy i tak nie mogliśmy tego robić, bo już nie miałem włosów.
No tak. Proste metody są często najlepsze, tak, stara dobra zasada.
Najlepsze, oczywiście.
No właśnie, pojawiła się setka, więc setka, w, jeśli chodzi oczywiście o formę nagrania, a nie rekordowych ilości sprzedaży w Polsce. No więc właśnie, czy sposób nagrywania na setkę tego materiału wynikał z tego, że ty powiedziałeś tak, mm, tak mi się wydaje, czy pomyślałeś sobie, okej, przy zabawie nie miałeś do końca, mm, albo praktycznie w ogóle upustu tej energii, potencjału elektropopowego tego albumu koncertowego. Czy setka pomagała wam wprawić się też w, w późniejsze koncerty? Już pierwszy za tobą oficjalny Poznań.
Tak, tak, bardzo piękny koncert.
No więc
W ogóle zapraszam was y, bardzo serdecznie. Oczywiście nawiedzimy Lublin i, i, i marzę o tym, natomiast kiedy? Nie wiem, więc y, może to jeszcze chwilę potrwać, więc tymczasem zapraszam. Najbliżej jest do Warszawy dziewiętnastego grudnia, ale macie jeszcze do wyboru Gdańsk, Kraków, Katowice i Wrocław. E, to naprawdę no, niepowtarzalne koncerty, bo bardzo długie i przetkane rozmaitymi mm, udogodnieniami, ulepszeniami. Jest chór, jest, jest chór dzieci, jest młodzież grająca na gitarach, są goście. No naprawdę jest to wyjątkowy koncert, nowa aranżacja piosenek i tak dalej. Ale skąd granie na setę? No z tego tytułu, że ja nie mogę słuchać moich płyt po prostu. Yy, zawsze mnie coś denerwuje. I bardziej jestem skłonny sobie wybaczyć błędy, kiedy słucham nagrań koncertowych. Bo mimo, że tam jest trochę nierówno, trochę nieczysto, nie zawsze jest uśpiewany tak, jakbym sobie tego życzył, to jednak jest tam jakiś rodzaj energii, którego w tych nagraniach płytowych często trochę mi brakuje. Poza tym, no chciałem jakoś tak grubą kreską oddzielić, wiesz, zabawę od tej płyty. No, żeby się jednak czymś różniła, żeby, wiesz, to, to nadal nie jest taki, taka wolta jak u Bowiego o sto osiemdziesiąt stopni, ale, ale jest dosyć, dosyć mocna. No więc y, pomyślałem, że skoro moim największym atutem jest granie koncertów, tam leży moja największa siła, tam jest największa energia, no to żeby przełożyć to jakkolwiek na język płyty, trzeba po prostu pograć z chłopakami w sali prób, a potem przyjść, wiesz, i zamiast y, nagrywać najpierw bębny, potem bas, potem gitarę, to raz, dwa, trzy, cztery, gramy całą piosenkę trzy razy, wybieramy najlepszy take i już, i załatwione. Mm, oczywiście, no, gdzieniegdzie musiałem dogrywać wokale osobno, bo, bo, bo się nie dało, bo nie wiem, grałem na gitarze i wokal z drutami z gitary, ze strunami się w mikrofon zbierał i, i były produkcyjne jakby problemy, ale tak czy siak, no jest na tej płycie na pewno dużo, dużo takiej żywej energii.
Mhm. Nie jesteś osamotniony w tworzeniu, bo Andrzeja Markowskiego znasz no już chyba dwie dekady, nawet ponad.
No gdzieś tak, no.
No ale coś takiego. W każdym razie też mam w swoich notatkach hashtag Andrzejki, ponieważ to nie, nie jedyny Andrzej na, na albumie Z głowy.
Tak. Tak, tak, no jeszcze jest Andrzej Smolik, tutaj musimy w następnej edycji płyty to zaznaczyć, bo to piękne solo na pianie w piosence Uciekaj, tak, to jest Andrzej Smolik.
Uciekaj. Mhm.
Mm. I tutaj chylę czoła naprawdę przed, no, przed Andrzejem Smolikiem, ale przed Jarkiem Szubrychtem. On napisał recenzję płyty i bardzo pochlebną, w ogóle dziękuję mu. I, i pisał właśnie o inspiracjach, które już wymieniłeś i wymienił pianistę od Bowiego. Ja nie pamiętam nawet, jak on się nazywa. Już musiałem sprawdzić, czy to ten sam. I mówię, Jezus, co za wyczucie. Pamiętam, siedzieliśmy przy tym numerze z, z Andrzejem Smolikiem w samochodzie i ja mu włączałem płyty Bowiego i włączałem mu solówki na pianie właśnie tego pianisty.
Mhm.
Z płyty Outside na przykład, że ja bym chciał tak, żeby on tak chciał, zagrał mniej więcej w tą, w tą stronę. Oczywiście zagrał to po, po swojemu, ale co za nos u Jarka Szubrychta, dziennikarza, że, że to wychwycił. Tak czy siak tak, Andrzej Smolik pojechał z nami tak towarzysko w sumie. Niespecjalnie się wtrącał, no bo widział, on jest cudownym człowiekiem. Tam, gdzie, wiesz, potrzebna jest jego pomoc, on jej zawsze udzieli, jest pięknym aranżerem i potrafi spoić cały zespół. Ale tam, gdzie widzi, że my jesteśmy, wiesz, z Andrzejem Markowskim, czyli z Gienią, inaczej go nazywamy tak, wiesz, przekonani absolutnie, że tu jest stopa podwójna, tu jest werbel, tu jest podcinka na hi-hacie, nie ruszamy tego, no to mówił, dobra chłopaki, jak chcecie. Ale pomagał nam wybierać tejki najlepsze, pomagał nam, nie wiem, wybierać, że inny werbel weźcie, a tutaj dograjcie banjo. Akurat piosenka z banjo nie weszła na płytę, ale jest taka <laughs> piosenka jedna.
No tak, powiedziałeś, że są chyba dwie, które...
Mm. Tak.
No właśnie, pytanie, czy na jakiejś wersji deluxe się może znajdą.
Zobaczymy.
<laughs>
Zobaczymy. No ja mam, ja mam, ja mam inne plany trochę teraz, ale mm, zobaczymy. Tak czy siak Andrzej Smolik przede wszystkim był takim dobrym duchem i przez te trzy tygodnie w studio on wprowadzał dobrą atmosferę, no bo my się lubimy z chłopakami z zespołu, ale trzy tygodnie, wiesz, siedzieć sobie na głowie, byłyby konflikty. A tutaj Andrzej Smolik właśnie tysiącem anegdot umilał nam czas i wszyscy, wiesz, leżeliśmy ze śmiechu. I, i śmiech pomaga, tak.
No, zdecydowanie śmiech i taniec, bo na scenie cię roznosi, więc y, ja naprawdę życzę ci, żebyś miał w końcu, Krzysztof, okazję do, do wyskakania tej płyty razem z ludźmi, bo ludzie ym, naprawdę czekają na szczerego artystę i ym, Masz czterdzieści lat, wiele doświadczenia i gdybyś miał się przejmować hejtem tym, który panuje w sieci na to, że ktoś w Polsce chce tańczyć na scenie, a nie tylko zajmować się tym, za co ci płacą, bo to są naprawdę niektóre or- oryginały, że tak powiem, w sieci, jeśli chodzi o komentarze.
Mhm.
Bardzo ci życzę tego, żeby ten rok, który przewodzi na tym albumie, miał swoje ujście również tam, gdzie ty to lubisz robić najlepiej.
Tak, czyli na scenie, no słuchajcie, wpadajcie na koncerty, jak będę w Lublinie, a na pewno będę, no bo nie mogę się doczekać, no to się widzimy wszyscy, a, a ci z was, którzy mają trochę wolnego czasu i mogą się kopsnąć do sąsiedniego miasta, dziewiętnastego grudnia gramy na Torwarze w Warszawie.
Czyli na scenie.
E, więc no, wpadajcie, naprawdę. Na, na, na koncertach okazuje się, no dobrze to przewidziałem, że na koncertach ta płyta ma jeszcze większego kopa, więc jeżeli brakuje wam odrobiny rock'n'rolla przetykanego, e, wiesz, smutnymi, wrażliwymi piosenkami, z towarzyszeniem pięknego chórku i, i znakomitych muzyków, to, to zapraszam.
Wow, brzmi jak super powiększony zestaw. <laughs> Moim i waszym gościem był Krzysztof Zalewski. Na koniec ostatnie zdanie. Czego sobie życzysz najbardziej?
Zdrowia. I fizycznego, żeby jak najdłużej móc biegać po scenie, i psychicznego. To też trzeba o głowę dbać bardzo, bo w dzisiejszych czasach właśnie zalewu informacji i tych strzałów dopaminowych co chwilę, że wiesz, tutaj jest nowy filmik, a tu ktoś polajkował, a tu coś. Naprawdę łatwo jest utracić tą równowagę i spokój ducha, więc sobie i wam bardzo tego życzę.
A ja dodam jeszcze miłości do siebie i do wszystkich. Bardzo dziękuję za rozmowę i do miłego zobaczenia.
Dzięki serdeczne. Do miłego.
Dzięki.
Hej.